Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Wizjonerka Życia Diona i w dniu dzisiejszym chciałabym z Państwem porozmawiać na temat naszych myśli, naszych słów, jakie mają wpływ na nasze życie. Tak naprawdę nie zdajemy sobie sprawy, że nasze myśli, nasze słowa mają dość dużą moc i tak naprawdę decydujemy o tym słowami i myślami, jakie mamy życie. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że nasze słowa są traktowane jako życzenia wysyłane powiedzmy do wszechświata, jako nasze takie listy i myśli, co byśmy chcieli, żeby w naszym życiu zaistniało, takie listy marzeń, listy życzeniowe, jak nazwać to już jakby Państwa jest decyzja. Myśli. Co to takiego jest myśli? Zastanówmy się, moi kochani. Jaki mają wpływ na nasze życie? Dlaczego dobrze jest, żebyśmy uważali na to, co mówimy do kogo, jak się zwracamy do najbliższych, do otoczenia, o czym myślimy, z kim się kontaktujemy, z kim wchodzimy w relacje. Dlatego, że moi kochani, jeżeli powiedzmy non-stop narzekamy na zasadzie nie chce mi się iść do pracy, bo nie lubię, bo za darmo pracuję, bo mi się nie opłaca, to wszechświat słyszy, no ona chce iść do tej pracy, chce mało zarabiać, nie chce być zadowolona. Dlaczego, moi kochani, tak się dzieje? Dlatego, że piszemy powiedzmy jakiś list, jakąś kartkę, jakieś życzenie, prawda? I puszczamy powiedzmy na świętego Jana wodę i to płynie, gdzieś tam mamy powiedzenie, że energia przyniesie nam to, co byśmy zawsze chciały i co byśmy uważały. I tutaj jest racja, tak naprawdę słowa, myśli mają ogromną moc. I nie wiem, czy Państwo czytaliście książkę Sekret, Potęgę podświadomości.
kody emocji, jakie mają wpływ nie tylko na nasze życie, ale tak naprawdę na to, co chcemy uzyskać, jaką mamy w sobie siłę, moc, co byśmy chcieli. Przepraszam, że tak patrzę trochę w bok, ale tu mi się trochę poukładało. Bo tak naprawdę za sprawą naszych myśli one zmieniają się w konkretne rzeczy w naszym życiu. Czyli nasze myśli i nasze słowa w którymś momencie się urzeczywistniają. Powtarzajcie to sobie i pozwólcie, by przeniknęło to do waszej świadomości, że twoje myśli się urzeczywistniają. Mieliście kiedyś tak, że słuchaliście jakiejś piosenki, która wam wpadła w ucho i cały czas z nią idziecie i śpiewacie. Tak samo jest ze słowami. W momencie, kiedy, nie wiem, mama, babcia, ktoś z rodziny, ewentualnie później mąż, mówił ci słowa, które były jak mantra powtarzane w twoim domu, na przykład, nie wiem, ty nic w życiu nie osiągniesz. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. To były takie powiedzonka tak naprawdę naszych babć. I tak wiecie o tym, że twoje obecne życie jest odbiciem twoich przeszłych myśli. Dotyczy to tak zwanie wszystkich rzeczy dobrych, wspaniałych, ale także tych, które nie budzą twojego zachwytu. Ponieważ przyciągasz do siebie to, o czym myślisz najczęściej. Łatwo możesz sprawdzić, jakie są twoje dominujące myśli w każdej dziedzinie twojego życia. Dotyczy one bowiem tego, co doświadczyłeś w życiu, jak byłeś traktowany, ale też spróbuję Ci w następnych filmikach poznać technikę zmiany swoich myśli i słów, ale będę to również robiła teraz w marcowych jakby warsztatach, żebyś mógł zmienić wszystko w swoim życiu. I pamiętaj o tym, że jeśli widzisz coś w swoim umyśle, to wkrótce będziesz miał to w ręku urzeczywistnione.
Tak naprawdę chciałabym Wam też uświadomić, że większość myśli, które macie, ma tak zwaną swoją częstotliwość, swoją, jak to się mówi, wibrację. I pozytywne myśli mają bardzo wysokie wibracje. I jeżeli, nie wiem, rodzice ci mówili, że są z ciebie dumni, że jesteś fantastycznym człowiekiem, że zawsze dasz sobie radę, to wibrujesz na bardzo wysokich częstotliwościach. Ale w momencie, kiedy słyszysz, że do niczego się nie nadajesz, ty nic nie umiesz zrobić, po co ja cię w ogóle chowałam? Dlaczego do ciebie nic nie dociera? I działają to jakby nerwowo w emocjach, to niestety, kiedy mamy te myśli, to one są na częstotliwościach bardzo, bardzo niskich. I pamiętajcie, nie wolno nikogo przeklinać, nie wolno nikomu źle życzyć, bo to w którymś momencie się urzeczywistni i ta osoba, ale również i ty będziesz miał przechlapane w życiu. Ale pamiętaj, że to, co życzysz komuś, życzysz też sobie. I też w twoim życiu w którymś momencie przyjdzie kraksa. I też powinniśmy sobie uświadomić, moi kochani, że my jesteśmy takim nadajnikiem telewizyjnym, tak bym powiedziała, anteną, które są porozkładane gdzieś tam w naszym wszechświecie. Jesteśmy taką ludzką wieżą transmisyjną. Ale powiem Wam więcej, my jesteśmy bardziej potężną tą wieżą transmisyjną niż te wieże faktycznie telewizyjne. Dlatego, że my poprzez swoje myśli tworzymy swoją rzeczywistość, tworzymy poprzez tą transmisję swoje życie, tworzymy swój świat. Częstotliwość, na której tak naprawdę my nadajemy, sięga poza miasta, kraje, granice świata, wszędzie we wszechświecie i odbija się echem tak naprawdę w całym wszechświecie i przekazujesz tą częstotliwość własnymi myślami. Więc jeszcze raz Wam przypomnę, jeżeli mówisz, jestem zmęczona, nie mam siły, nie chcę tej pracy, dlaczego tak mało zarabiam, to mówisz sobie właśnie na zasadzie tak, ja chcę mało zarabiać, ja nie lubię tej pracy, ale muszę chodzić i tak wiele, wiele innych. I tak naprawdę, kiedy stwierdzasz do kogoś, nie mów tak do mnie, prawda, to stwierdzasz przede wszystkim, chcę, tłumaczenie jak to wszechświat słyszy. Chcę, żebyś mówiła tak do mnie, mówił tak do mnie i chcę, żeby inni ludzie też tak do mnie mówili. Rozumiecie tą różnicę? Kiedy mówisz, teraz mamy okres grypowy, nie chcę złapać grypy, to tłumaczenie tych słów jest chcę złapać grypę i inne choroby. Rozumiecie? Nie możecie przywoływać tego, czego chcecie i nawet nie wolno wam tego wypowiadać ani myśleć. Ale jeżeli na przykład zróbcie sobie takie doświadczenie, że w momencie, kiedy wstajecie rano, myjecie się, spójrzcie w lustro, uśmiechnijcie się do siebie i powiedzcie, dzisiaj mam wspaniały dzień, wszystko mi się dzisiaj udaje. I zaobserwujcie, wstając tak parę dni pod rząd, co się będzie w waszym życiu działo. Później, kochani, za parę dni zróbcie sobie doświadczenie, również myjąc zęby, toaletę poranną i tak dalej. Powiedzcie sobie na zasadzie, nic mi się nie chce, jak mi się nie chce iść do tej pracy. Uwierzcie mi, to w tym dniu będzie wam szło w tak zwanie w poprzek wszystko. Dlaczego o tym mówię, moi kochani? Dlatego, że ja to między innymi parę lat temu zaobserwowałam na sobie, można powiedzieć, w momencie, kiedy zaczęłam uczestniczyć w różnych szkoleniach, kursach, warsztaty, pogłębiać swoje kwalifikacje. Robiłam to dla Państwa, ale przede wszystkim robiłam to dla siebie, żeby zrozumieć pewne teorie, które rządzą tym wszechświatem, rządzą nami. I przede wszystkim po to, żeby poprawić swoją jakość swojego życia, ale też wiedzieć, jak Państwu doradzić. To, moi kochani, było tak, że faktycznie w momencie, kiedy wstałam pełna energii, uśmiechnięta i sobie powiedziałam, kurczę, to będzie fantastyczny dzień, dzisiaj wszystko mi się uda, uwierzcie mi, że w tym dniu szło mi wszystko jak z płatka. A w momencie, kiedy wstałam tak zwaną lewą nogą i powiedziałam, o Jezu, nie chce mi się dzisiaj iść do pracy, najchętniej to bym została w domu, to uwierzcie mi, że ten autobus, którym zawsze jeździłam do pracy i wiedziałam, że on się zawsze spóźnia 2-3 minuty, Nie dość, że wyszłam z domu punktualnie, doszłam na przystanek, okazało się, że ten autobus już dawno odjechał, następny miałam za 20 minut. Co w związku z tym powiedziałam, że nie chcę się spóźnić do pracy, do pracy się spóźniłam. Musiałam się tłumaczyć. W pracy nic mi nie wychodziło. Szło mi dosłownie wszystko jak po grudzie. I cały dzień był do bani. Więc moi kochani, korzystajcie na moich doświadczeniach, na moich słowach, jeżeli Was ten filmik zainteresował, a na pewno będą dalsze części, będę Państwu tłumaczyła różne teorie właśnie myśli, słów, potęgi. Będę też mówiła troszeczkę o potędze jakby podświadomości naszej również, jak zmienić nasze życie. I zapraszam Was bardzo serdecznie też na warsztaty. Macie podaną stronę internetową, moi kochani, i tam macie wszystkie informacje dotyczące jakby warsztatów, udzielanych porad przeze mną, zapisów. Także, kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten wieczór. Dziękuję za wyrozumiałość, ale dziękuję również Wam, kochani, za maile, za dopytywanie się, dlaczego mnie tak długo nie ma. Już jestem, będę wracała z serią różnych filmików dla Państwa. Myślę, że będzie Wam się podobało. Wrócę również do robienia horoskopów, karty rady danego dnia. Także bądźcie ze mną, kochani, subskrybujcie ten kanał, wtedy zawsze będziecie na bieżąco. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka i czekam na Wasze komentarze. Dziękuję pięknie, do usłyszenia, dobranoc.